Cześć kochani. Powiem taką dzisiaj anegdotkę. Przechadzając się starymi uliczkami Bytomia, natknąłem się na bar Hanoi. A co serwują w barach Hanoi? No sajgonki oczywiście. Zrobimy sajgonki takie naprawdę ekstra. Do tego jest potrzebne nam kilka składników, nie jakichś wyszukanych. Najważniejsze to jest dobre mięsko. Tu mamy wieprzowinę z wołowiną zmielone. Dajcie sobie zmielić na świeżo, będziecie wiedzieli, co Wam tam kroją i co Wam mielą. Trzy czwarte wieprzowiny, tłuściejsza łopatka, reszta wołowiny. To sobie zmielcie, niekoniecznie na całkiem drobnych oczkach. Słuchajcie, makaron ryżowy, nie do gotowania, tylko taki do parzenia. I zaraz wlewam do niego wrzątek, żeby się nam zaparzył. On nam się troszeczkę tutaj skomponuje w tej misce za chwileczkę. Wsadzimy go sześć minut. Super, dobra. A jeszcze co? Dzisiaj będziemy testować nóż, który otrzymałem w prezencie od moich przyjaciół. Także od czego zaczynamy? Zaczynamy od makaronu oczywiście, tak jak teraz Wam powiedziałem, bo jego musimy odsączyć po chwili i po pięciu minutach, nie po chwili. I dajemy go do ostudzenia, żebyśmy go zimnego sobie kroili do naszej sajgonki. A teraz podsmażymy. Znowu Putin gaz zakręcił. Nie, teraz iskry brakło. Dobra, okej. Podsmażymy sobie nasze boczniaki pokrojone w paseczki. Boczniaka sucha, y, szukajcie takiego suchego, żeby nie był mokry. I olej sezamowy. Olej sezamowy, powiem Wam tak, daje zarąbisty aromat do dań orientalnych. Troszeczkę oleju sezamowego, czy do zupy pho, czy właśnie do smażenia jakichkolwiek składników do chińskich potraw, do, do no nie tylko chińskich. Kroimy sobie boczniaka w takie paseczki. Wygląda ten boczniak po pokrojeniu jak nasze flaczki. Zresztą flaczki robię z boczniaka. Nie wiem, czy nie mam filmiku z flaków z boczniaka. A jak nie mam, to, to zrobimy. Heh, kurde, nożyk. No wiadomo, no na grzybie, no to wszystko. Każdy nóż będzie działał, ale elegancko się trzyma go w dłoni. Cyk. Dobra. Olej zaczyna nam tutaj już skwierczeć. Wrzucamy nasze... O, słyszycie tą muzykę? To się nam tutaj będzie smażyło. Trzymy sobie czosnek, dwa ząbeczki. No teraz wiecie, dlaczego ubrałem sobie rękawiczki. Bo nie, nie miażdżę, tylko trę ten czosnek na tarce, na której będę tarł też kawałeczek imbiru. Tak jest dwa i pół centymetra, taki kawałek jak się Wam utnie. Za dużo nie będzie źle, za mało też nie zaszkodzi. Dwa ząbki czosnku i ten kawałek imbiru mamy już fajnie przetarte. To sobie damy na bok. Mamy tutaj dwie marchewki.
Marcheweczkę obieramy i robimy sobie tak zwane słupki, albo jak ktoś woli z francuska, to julienne. Pięknie ten nóż wchodzi w twarde warzywo. Julienne to są raczej takie cząstki, które są krojone po długości, nie takie jak ja. Chodzi o to, żeby się nam one w sajgonkach fajnie, fajnie chowały, żeby nam nie przeszkadzały, a będziemy je blanszować tutaj razem. Znaczy może nie dokładnie blanszować, bo blanszowanie to jest troszeczkę inna technika, bo trzeba krótko smażyć lub gotować i potem szybko schłodzić, żeby zachować kolor i chrupkość, a my sobie to po prostu podsmażymy. To się nam tu fajnie podsmaży. A ten szczypior kroimy w takie kawałki około półtora centymetra. Tutaj mamy dwie łyżki sosu rybnego. Bardzo aromatyczny sos i daje taki właśnie fajny temat orientalny. Tu mam dwie łyżki sosu mirin, ale możecie sobie dać yy, płaską łyżkę cukru. Tu jest dwie łyżki sosu teriyaki i dwie łyżki sosu sojowego jasnego. Tym będziemy doprawiać nasze mięso już taką mieszankę. I teraz co? Musimy to wszystko przestudzić. Dajemy to do ostudzenia. Przygotowujemy sobie pekińską. Niestety tą część musimy odkroić, bo ona się do sajgonek nie nadaje. Kroimy ją tak. Najlepsza jest taka kapusta pekińska, która ma te zgrubienia jak najdalej, jak najwięcej cienkiego liścia. Wtedy mamy go, no fajne jest do sajgonki, ale my nie, nie robimy jarskiej sajgonki, bo tu mięsa mamy naprawdę dużo. I szatkujemy sobie dosyć drobno. I tą kapustę zostawiamy sobie na, na desce. Tą końcówkę sobie zostawiamy na bok. Ja sobie to skroję jutro do surówki. A tutaj mamy nasze mięso. Cyk. No między innymi po to ubrałem te rękawiczki, ale wcześniej też, żeby zabezpieczyć się przed aromatem czosnku. Mm, ten sos rybny też robi fajną robotę. Chodzi o to, żeby jak najmniej później ugniatać naszą, naszą kapustę. To wszystko ma być fajnie tutaj rozprowadzone, te smaki w mięsie. One nam puszczą smak podczas smażenia, a smażenie będziemy robić tak, jak robią w Wietnamie, czyli będziemy smażyć dwuetapowo. Jedno podsmażanie na niezbyt gorącym oleju, to znaczy gorącym, ale nie takim na granicy dymienia, a drugie podsmażenie już po ostudzeniu będzie w wysokiej temperaturze. I to nam daje tą właśnie pewność, że będzie sajgonka chrupiąca. Trzeba troszeczkę poczekać, wiadomo, że szybciej jest zrobi, zrobić to na raz, ale, ale efekt jest lepszy. Jest już nasz, nasz makaron do spring rollsów.
Kroimy go na mniejsze kawałeczki. On jest fajny, on jest taki al dente, nie jest, nie jest taka paćka z makaronów, które są do gotowania. To może wyjść nam taki, no, taka pulta później po rozrobieniu. Teraz wrzucamy sobie naszą pekińską partiami, nie na raz, tak żebyśmy to dali radę wymieszać. Następną część i później nasze boczniaki z marchewką. Słuchajcie, to ma być tak wymieszane, że ta kapusta ma być równomiernie przemieszana z mięsem, żeby nie było tak, że w jednym miejscu dostaniemy kapustę, czyli będzie wegański spring rolls, <laughs> a w drugiej nie wegański. O, moi drodzy parafianie, to tak właśnie wygląda, jak to jest dobrze przemieszane. I tutaj dodajemy zaraz naszą marchewkę z boczniakiem, z czosnkiem i z imbirem. I będziemy formować spring rollsy. Robimy porządek na blacie. Dobra. O, patrzcie, tu jest wystygnięty nasz dodatek kolorowy. Kochani, zobaczcie, ja kupuję ten papier ryżowy. O, on jest bardzo dobry. To jest papier marketowy, yy, ale bardzo dobra firma. Ona, ona ma bardzo dobre produkty. Na co ta patelnia? Patelnię potrzebujemy po to, żeby nasz papier ryżowy nawilżyć z jednej, z drugiej strony. Dosłownie moment, ale ważne jest, żebyśmy blat również mieli wilgotny. Jest troszeczkę zwijania, jest troszeczkę zachodu, ale to nie jest jakiś problem. O, sajgoneczka będzie fajna. Super. I teraz tak, musimy wyczuć ten moment, kiedy papier już robi się elastyczny, nie będzie nam po prostu szczelał. Czasami te papiery mogą być w opakowaniu jakieś lekko uszkodzone, lekko nadpęknięte, ale z tym sobie dajemy doskonale radę. Dobrze to zwincie sobie o, w taki sposób.
Piękna sajgoneczka. Zobaczcie, mamy tutaj nasze roleczki. One muszą obeschnąć, czyli się poskleja wszystko. Ten papier ryżowy będzie, będzie posklejany. Jak Wam coś zostało wilgoci na blacie, to ręcznik papierowy, ma być suchutko. I tak z piętnaście dwadzieścia minut do wyschnięcia. Smażymy nasze sajgonki dwuetapowo. Pierwsze nie doprowadzamy do takiego maksymalnego zrumienienia, tylko powodujemy to, że ten papier przestaje być surowy. Odkładamy na ręcznik papierowy do schłodzenia. Też tak wystarczy w zimne miejsce z dwadzieścia minut. Możecie sobie na przykład w takim, po takim etapie wsadzić do wakuum i po prostu zamrozić sobie na później. Wyciągacie, tylko odsmażacie, macie świetną sajgonkę na przekąskę w razie gdyby Was ktoś odwiedził i nie mielibyście go czym poczęstować. W każdym razie dopiero w drugim etapie podkręcamy palnik na maksa i smażymy naprawdę już na takiej granicy praktycznie dymienia oleju. No wiadomo, żeby on się nie, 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 nie kopcił, ale już na bardzo wysokiej temperaturze i doprowadzamy do zrumienienia. Także czekamy sobie chwilę, żeby nam to się wszystko tutaj posklejało. Papier ryżowy będzie prawie, no będzie kleisty, wiadomo, ale będzie prawie suchy. Później przy smażeniu też Wam dam taką pewną wskazówkę, żeby się Wam po prostu to nie posklejało, bo ten papier będzie się kleił nawet w oleju. Dobra, zostawiamy i czekamy. Zobaczcie, dwadzieścia minut i nasze sajgonki już przestały się tak kleić jak, jak wcześniej. Nawet do blatu nie kleją się już tak mocno. Muszą być prawie tak posuszone. Wiadomo, że to dalej będzie sprężyste i będziemy kłaść to na rozgrzany olej. Poczekamy sekundkę, niech się nam wszystko rozgrzeje. Wyglądają naprawdę ładnie. Tu mamy tackę przygotowaną z papierem, z ręcznikiem papierowym, żeby nam ten nadmiar tłuszczu wchłonął nasz papier. No i co? Sprawdzamy, czy jeszcze nie. Jeszcze nie. Nie chce mi się wyjmować termometra. Będziemy patrzeć, czy skwierczy sobie kraj sajgonki. Wtedy olej jest, ma już prawidłową temperaturę. Obsmażymy do ocieknięcia, do wystygnięcia i potem sobie zrobimy taką partię do degustacji. A, myślę, że będą, że będą świetne. Możecie sobie zrobić wersję bezmięsną z samych warzyw. Również smakują świetnie. Możecie sobie zrobić bez smażenia. Zjada się taki właśnie taką sajgonkę w takiej formie. Papier ma być właśnie też troszeczkę podsuszony. Moczymy sobie w sosach, które lubimy. Też to świetnie smakuje. Taka ciekawostka, jak chcecie sprawdzić sobie, czy temperatura oleju jest odpowiednia do smażenia, to wkładacie sobie pałeczkę i jak widzicie, że robi się taka smuga na czubku. O, już, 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 już to widać.
To znaczy, że temperatura oleju już zbliża się do tej prawidłowej do smażenia. Słuchajcie, olej, olej gorący wkładajcie sobie tak od siebie zawsze, żeby Wam nie prysło nic na ubranie. Nie układajcie ciasto, bo te sajgonki się Wam po prostu skleją. I pałeczka jest idealna do takiego, do takiej procedury. O, widzicie jaki bąbel? I to powoduje właśnie ten efekt chrupie, chrupienia sajgonki, jak będziemy ją obsmażać dodatkowo jeszcze z drugiej strony na wysokiej, na wysokiej temperaturze. My łapiemy, o widzicie, to jest właśnie ten efekt, że to się potrafi przykleić już nawet obsmażając. Wykładamy nasze sajgonki na papier. O. Już się nam chciały rumienić, już się nam chciały rumienić. Zobaczcie, tak i od siebie. Czy kładziecie mielone, czy kotlety, czy sajgonki, cokolwiek. Pamiętajcie, B H P. Olej ma bardzo wysoką temperaturę. Zobaczcie, nasze sajgonki już ostygły. Nadal są chrupiące i teraz je obsmażamy już docelowo na złoty kolor. Mam przygotowaną siatkę. Na siatce będą one chwileczkę sobie ociekać z tłuszczu. No wiadomo, to jest smażenie na głębokim tłuszczu. Zawsze to troszeczkę tego tłuszczu gdzieś tam się wchłonie, ale po to mamy też wysoką temperaturę, żeby jak najmniej tego tłuszczu trafiło do produktu. Sajgonki usmażone. Na dowód posłuchajcie tego dźwięku. Chrupiąca skorupka. Będziemy sobie degustować. Do degustacji przygotowałem sos słodko-kwaśny, teriyaki z sosem rybnym i limonkę. I słuchajcie, tą limonkę wyciskam do tego teriaka. Mm. Mm. Jak to chrupie. <laughs> To jest sajgonka. Kochani, ja nie mówię, że u Wietnamczyka nie zjecie dobrej sajgonki. Ale proponuję, zróbcie według przepisu Jacentego. Nie wiem, czy to słychać, jak gryzę. Mm. No pycha. Mm.
Doskonała sajgonka. Róbcie według tej receptury i według tej procedury, którą Wam pokazałem. Macie Hanoi u siebie w domu. No, może mój asystent się poczęstuje sajgoneczką. Proszę, gorąca, na zdrówko.
Dziękuję.
Mm.
Bardzo dobra.
No, to się cieszę. Kochani, pa, buziaczki, do zobaczenia.